Kurwa. No. Kurwa mi uciekła. Kurwa, no obiecuję, że ją dopadnę. Dobra, za niedługo będę.
Czego chcesz?
Ja do Ramireza.
Co od niego chcesz?
Muszę się z nim zmówić, mam bardzo ważną sprawę. Jestem Ragnar.
Dobra, czekaj. Dobra, możesz wejść.
No sorry, szefie.
Poczekaj, najpierw ja coś ci powiem. W Kolumbii krąży legenda. Był sobie złodziej, który często wpadał w kłopoty, bo nie był zbyt zręczny. W Rio Casanares mieszkał i zgłosił się do czarownika, kapłana voodoo, aby w jakiś sposób dostać wsparcie od niego. I ten zgodził się mu pomóc. Zawarli taki układ, że złodziej będzie co miesiąc w pełni księżyca stawał się niewidzialny i polował na ludzi, i polował na ich dobytek oczywiście, tylko że musi raz w miesiącu przynieść jedną głowę czarownikowi. Otóż Za którymś razem, podczas którejś pełni, zauważył piękną dziewczynę kąpiącą się w trzcinach. I on nagle się w niej zakochał i oświadczył się jej od razu. Z tym, że ona wystraszyła się go i uciekła. Złodziej nie dostarczył głowy do czarownika. Jak myślisz, jak zareagował czarownik? Zapewniam cię, że czarownik bardzo, ale to bardzo się zdenerwował. Poczekaj. Nic nie mów. Słuchaj, co ja chcę powiedzieć. Ten czarownik zamienił tego złodzieja w krokodyla, w kajmana. I powiedział mu, że teraz musi pożerać ludzi i czarownik musi dostać siedem głów na miesiąc. I to wtedy, dopiero wtedy, kiedy dostarczy tych, te, te siedem głów, być może, być może odzyska postać ludzką. Widzisz, rozumiesz, o czym mówię? Chodzi o to, że jeżeli raz zaczniesz robić to, zabijać, już z tego nie ma wyjścia.
Sądzisz, że w tej Natalii zakochałem, że pozwoliłem kurwie uciec?
Nic nie sądzę. Chodzi o to, że ja jestem jak ten czarownik, kapłan voodoo, bo jestem kapłanem. I muszę dostać to, co moje. Rozumiesz? Alfredo, tú vas a quitar esa puta. Se llama Natalia. Sí, prepárate, güey. Vas a quitarla en esta semana. Que desaparezca. Nos vemos. Więc tak, ty, Ragnar, już nie musisz się Natalią przejmować. Kto inny ją zdejmie za ciebie. Dla ciebie mam inne zadanie.
Jakie zadanie?
Wejść. Znowu coś nawywijałeś.
Nie pytaj. Lepiej.
O co chodzi?
Dziwka mi spierdoliła, miałem ją odjebać.
Nie opowiadaj, nie chcę nic z tym nic wspólnego. Po ostatnim zajściu w policji nie chcę żadnych kłopotów. Wolę spokój.
Gdybyś nie zaczął napierdalać tego dealera, to by nas by nie wyjebali z policji.
Ty też nie, nieźle napierdalałeś.
Ty dealował pod szkołą. Należało mu się skurwielowi.
Należało mu się, ale to mogło być po robocie.
Widzisz, ma swój biznes i spokój.
Ha, ha, ha! To, to tylko iluzja.
No ja się połaszczyłem na duże i szybkie pieniądze.
Rozumiem, kombinować, handlować, grylować, drylować, wszystko to, co tylko możesz, ale na zlecenie zabijać? Co ty sobie myślisz?
Kiedyś walczyłem o sprawiedliwość i teraz gówno z tego mam.
Co ja na to ci poradzę?
Wiesz co? Szef był dziwnie spokojny, jak dowiedział się, że spierdoliłem robotę.
Co powiedział?
Powiedział, że da mi łatwiejsze zadanie, że mam pojechać samochodem do Niemiec, sprzedać fanty, samochód i wrócić samolotem.
Chociaż tego nie spierdol. Uważaj na siebie.
Halo. Siema Vlad. No wróciłem. Mam kasę. Możemy się napić. Czy kto mnie kurwa szuka? Dobra. Dobra, nie na telefon. Dobra. Cześć.
Kto mnie kurwa szuka?
Mówiłem ci, że to smród. Prędzej czy później to tak się skończy.
Do rzeczy, kto mnie kurwa szuka?
Jakiś młody typek szuka ciebie.
Kurwa, to jest dziwne. Przecież go odpaliłem.
Starzeje się, weź się za coś innego.
Kurwa, jakim cudem? Przecież postrzeliłem go w serce, leżał na ziemi.
Ha, może miał dwa serca.
Dobra, nie piję już. Wstaję, wracam do domu. Jak go spotkam po drodze, to może go dokładnie odpierdolę.
Powodzenia życzę. No i tak to się dzieje.
Kurwo jebana. Zajebie cię teraz, kurwa. Zajebie cię za to. Chciałeś mnie zajebać, to kurwa teraz będzie odwrotnie. Zobacz, co to kurwa ból. Kurwa. Zobacz, co to kurwa ból. Zobacz jak. Kurwa.
Co to kurwa było?
No, słucham.
No, Ramirez, słuchaj. Skurwiel mi spierdolił. Poobijałem go trochę. Nie wiem, zaatakował mnie kurwa. Nie wiem, co się w ogóle działo w tej sytuacji.
Aha, czyli ten Michael, którego wtedy raniłeś, żyje i ma się całkiem dobrze.
Tak.
E, posłuchaj, nic nie rób. Ranna żmija daleko nie odpełznie. Mam do ciebie taką prośbę. Jeżeli jeszcze raz go spotkasz, a miej dookoła głowy oczy, nawet dookoła dupy, jeżeli go jeszcze raz spotkasz, nie zabijaj go, nie próbuj.
Dlaczego?
Zostaw go. Dlaczego?
Skurwiel mocno mnie do piachu nie posłał.
Chcę go poznać bliżej.
Tak, chcę go poznać bliżej. Pinche sicario de chingada madre. Alfredo, no mates este sicario vestido en negro. Manda a los chavos que lo capturen y lo lleven a mi santuario. Nos vemos.
Ramirez ma do ciebie zaproszenia. Pierdalaj, powiedz mu, że nigdzie z nim nie idę, nigdzie nie będę gadał.
Wstawaj, idziemy.
Nigdzie kurwa do niej idę.
Wstawaj.
Nie, nie.
Wstawaj. Wstawaj.
Pierdalaj z tymi łapkami, bo ci je zaraz kurwa płacę.
Wstawaj. Wstawaj.
Pierdalaj z tymi łapkami.
Wyjmuj, kurwa, wyjmuj.
Kurwa, je zaraz płacę.
Wstawaj. Tak!
Już, kurwa, spokojnie.
Idziemy.
Spokojnie. Idziemy. Puść mnie, kurwa. Kurwa, nie słuchaj. Puść mnie, kurwa. Puść mnie!
Miej szacunek, kurwa.
Kurwa. Spierdalaj.
Początek naszej znajomości nie był zbyt fajny, przyznaję, ale rozumiesz, za dużo gadałeś. A jeżeli się pracuje dla syndykatu, nie można wszystkim mówić, a już na pewno nie swojej dziewczynie.
Ja nie mówiłem swojej dziewczynie, po prostu ona sama zaczęła się domyślać.
Dlaczego ją zabiłeś?
Zdradziła mnie.
Jak się o tym dowiedziałeś?
Kiedy byłem w szpitalu, ona poszła do kolegi, dała mu dupy za nocleg i ochronę.
Jego też zabijesz?
Tak, ale to tylko kwestia czasu.
Nie radzę, za dużo krwi przelejesz, a to nie będzie ci się opłacało. Mi też nie.
Dlaczego?
Bo to dziennikarz. Ich ruszać nie opłaca się. Za dużo przy tym szumu będzie. Poza tym on pracuje dla nas.
On? Ten skurwiel?
Tak, on jest nam potrzebny. Zostaw go.
Dla mnie to kwestia honoru. Mruszył moją dziewczynę, musi zginąć.
Honoru? Pomyśl o zdrowym rozsądku. Zastanów się. Suka nie da, pies nie weźmie.
To znaczy, że tylko ona była winna?
Nie tylko ona, ale przede wszystkim ona. W końcu to ona miała być ci lojalna, a nie on.
W sumie racja.
Zaczynasz myśleć, brawo. Skoro cię zdradziła, nie jest warta ciebie, więc nie warto o niej myśleć. Temat zamknięty.
No okej.
Ragnar, rozkuj go.
Kurwa, szybciej. No bo cię zaraz huknę w beret, zobaczysz.
A teraz, panowie, chciałbym, żebyście zostali, mm, może niekoniecznie przyjaciółmi od razu, ale chociaż kolegami.
Rozumiem, że już pan nie chce mnie zabić.
Już nie. Jesteś bardzo zręczny. Masz predyspozycje psychiczne. A tacy jak ty są w cenie. Zresztą bardzo miło mi ciebie poznać bliżej.
A mi? Pana nie.
Zmienisz zdanie.
Może.
Kolego, pracujesz dla mafii kolumbijskiej. Ty, czego ty chcesz więcej?
Dobrze pan mówi po polsku. Jest pan Kolumbijczykiem?
Pojebało cię? Nie pytaj o takie rzeczy szefa.
Urodziłem się w Polsce. Wychowałem w Kolumbii. Mieszkałem w Meksyku. Znam tamte realia. Teraz wróciłem do Polski. Dobry kraj, daje możliwości rozwoju.
No dobra, mogę znowu dla was pracować.
Ale za dziewczynę kasy nie dostaniesz. Zrobiłeś to na własny rachunek, charytatywnie.
No okej, rozumiem.
A teraz, panowie, obydwaj, posłuchajcie. Jest pewien typ, który ma zeznawać przeciwko nam w przyszłym tygodniu. On ma nie dożyć końca tego tygodnia. Zdejmiecie go, kiedy tylko Alfredo go namierzy. Z tego co wiem, jest w Warszawie.
Dobra. Czekamy na zlecenie.
Dobra, to idźcie teraz się napić. Dostaniecie zaraz pewną kwotę. Macie za co. I czekajcie na mój telefon. Zadzwonię do was.
To idziemy na ten film? Kurwa, no sorry za tamto, że cię mocno do piachu nie posłałem, ale miałem rozkaz.
Przez ciebie w szpitalu prawie zdechłem. Strzeliłeś mi kurwa blisko serca i mało brakowało, abym leżał teraz w piachu.
Żyjesz, wyglądasz świetnie, po co marudzisz?
Ty jako stary killer, killer powinieneś wiedzieć o tym, że raz się wali w serce, a później dopiero w głowę. Wtedy skutecznie zabijasz.
Skąd takie rzeczy wiesz? Przecież młody jesteś.
A, z filmów. Dużo akurat oglądałem.
Dobra, na drugi raz pierdolnę cię dwa razy.
Weź mnie nie wkurwiaj, bo zaraz ja cię odjebię.
No sorry. Halo.
No cześć chłopaki, gdzie jesteście?
My w kinie.
Dobra, w centrum handlowym jest ten typ do odpalenia. On jest tam teraz. Musicie za chwilę go zdjąć. Słuchajcie, poznacie go. Jest ubrany w dżinsy, szarą, szaro-niebieską kurtkę z kapturem, ma maseczkę antykowidową, chyba okulary i ma charakterystyczną torbę, pederastkę. Poznacie go bardzo łatwo. Szukajcie go.
Dobra, dzięki. Dobra, idziemy.
Ty, mam go. Bądź tam, gdzie jesteś.
Co tam?
Kurwiel odjebany, nie żyje.
Jesteś pewien?
Jestem pewny, sprawdziłem mu puls i zdechła kurwa.
No dobrze, jestem bardzo zadowolony. Widzimy się u mnie jeszcze dzisiaj.
Dobra, dzięki.